Napastnik Polonii Warszawa jesienią był jeszcze zawodnikiem Stomilu Olsztyn. Przed rundą wiosenną przeniósł się na Konwiktorską. Dla Polonii grającej w czarnych strojach mecz ze Stomilem wcale nie był łatwy, bo proszę sobie przypomnieć, że drużyna czarnych koszul w ubiegłym sezonie dwukrotnie przegrała ze Stomilem Olsztyn. Olsztynianie byli jedynym zespołem w naszej lidze, który dwa razy ograł Polonię. A oba zespoły zmierzyły się także jesienią w Pucharze Ligi, jesienią ubiegłego roku. I tutaj, na boisku przy ulicy Konwiktorskiej, Stomil także wygrał. 13. minuta spotkania. To ważna sytuacja tego meczu. Cezary Kucharski i Mariusz Pawlak. Mariusz Pawlak leży na ziemi, trafiony przez Kucharskiego. Sędzia, pan Kowalczyk, pozwala grać jednak dalej. Piotr Matys ponad bramką Liberdy, który dzisiaj zastępował Macieja Szczęsnego. A my wróćmy do sytuacji na środku boiska. Pan Marek Kowalczyk widzi i Pawlaka, i Kucharskiego bardzo dobrze. Uznał, że to starcie między dwoma zawodnikami było przypadkowe. Gramy dalej. Tomasz Kiełbowicz pod bramką Zbigniewa Małkowskiego. To była 25. minuta gry i wciąż Polonia remisuje ze Stomilem Olsztyn 0-0. I raz jeszcze zawodnicy czarnych koszul. Tomasz Wieszczycki broni Zbigniew Małkowski. Więcej groźnych sytuacji w pierwszej części gry stwarzali sobie podopieczni trenera Dariusza Wdowczyka, ale mimo wszystko szkoleniowiec gospodarzy nie był zadowolony z postawy swoich zawodników w pierwszych 45 minutach. To sytuacja z końcówki pierwszej połowy. Andrzej Biedrzycki w polu karnym fauluje Macieja Bykowskiego. Pan Kowalczyk uznał, że Biedrzycki kopnął byłego napastnika Stomilu Olsztyn i podyktował rzut karny dla Polonii Warszawa. 42. minuta gry. Jeszcze raz oglądamy tą sytuację. Kopnięcie Biedrzyckiego i przed szansą stanie Arkadiusz Bąk. Bąk i Małkowski, słupek, dobitka Kiełbowicza i jeszcze raz bramkarz Stomilu Olsztyn. Po 43 minutach gry w Warszawie w dalszym ciągu bezbramkowy remis. Arkadiusz Bąk w tym sezonie wykorzystał już jedną jedenastkę przeciwko warszawskiej Legii jesienią ubiegłego roku. Tym razem pomocnik zespołu z Konwiktorskiej pomylił się. Polonia Stomil w dalszym ciągu 0-0. 45. minuta. Kucharski faulowany przez Tomasza Ciesielskiego. Jak się okazało, najważniejsza sytuacja tego meczu. Proszę zwrócić uwagę, fauluje Ciesielski Cezarego Kucharskiego, dostaje za swój faul żółtą kartkę, a Cezary Kucharski za chwilę kartkę czerwoną. Dlaczego?
Kucharski na noszach opuszcza boisko z ogromną raną ciętą, a teraz popatrzmy, Kucharski rzucił w twarz sędziemu Kowalczykowi piłką. Nie mógł pogodzić się z tak niską karą dla obrońcy Polonii Warszawa. Bardzo szeroka rana Cezarego Kucharskiego nie zobaczymy przez dobrych kilka tygodni w akcji. Szkoda, że większość spotkań Polonii i Stomilu w tym sezonie kończy się albo kontuzjami, albo czerwonymi kartkami. Tak samo było w meczach Pucharu Ligi jesienią ubiegłego roku. 60. minuta spotkania i drugi rzut karny podyktowany przeciwko zespołowi z Olsztyna. Maciej Bykowski uciekł Biedrzyckiemu, potem bezwzględnie faulowany przez Zbigniewa Małkowskiego. I pan Marek Kowalczyk po raz drugi w sobotnie popołudnie pokazuje na punkt oddalony o 11 metrów od bramki gości. Tym razem Tomasz Wieszczycki. I tym razem skutecznie 1-0 dla lidera naszej ekstraklasy. Były zawodnik Łódzkiego Klubu Sportowego strzela bramkę na 1-0. Bezradny Małkowski. Tak zachował się bramkarz Stomilu Olsztyn, a Mariusz Liberda mógł odetchnąć. Zespół z Konwiktorskiej prowadzi. Kilka minut później znów w akcji Polonia, Arkadiusz Bąk, Tomasz Wieszczycki i drugi gol pomocnika Polonii. Zapomnieli o Wieszczyckim obrońcy Stomilu. Ten nie miał problemów, by minąć Małkowskiego. Ładne zagranie od Arkadiusza Bąka. 66. minuta gry. Polonia Stomil 2-0. Później na boisku działo się już coraz mniej ciekawych rzeczy. Polonia była pewna wygranej. Stomil rzadko przedzierał się pod bramkę Mariusza Liberdy. Jeszcze w 87. minucie dogodną sytuację zmarnował Arkadiusz Bąk i Polonia wygrała ze Stomilem 2-0. Chociaż jak za chwilę posłuchamy Macieja Szczęsnego, ta wygrana wcale Polonii łatwo nie przyszła.
Się takiej gry Stomilu, musimy się przebijać przez całą drużynę, żeby stworzyć sobie sytuacje bramkowe. Niewykorzystane kilka strzałów, sytuacji podbramkowych, rzut karny wprowadziło trochę nerwowości w naszych poczynaniach. Myślę, że usunięcie Kucharskiego z boiska, no za ewidentne, myślę, głupotę. No, rzucenie piłką w sędziego, wiadomo czym się kończy. Wprowadziło właśnie to, że mieliśmy przewagę w drugiej połowie, kontrolowaliśmy co się działo na boisku. Poza tym no, pierwsza bramka strzelona ustawiła ten mecz. Kwestią czasu było tylko, kiedy strzelimy następną.
Jak trenerzy obydwu zespołów oceniają sytuację z 45. minuty?
Nie będę tego komentował. W pierwszej połowie Kucharski nie zachowywał się kulturalnie, również dwa razy zawodnicy nasi dostawali w twarz. Wejście Cieślewskiego przy piłce, próbował, mam nadzieję, próbował wygarnąć piłkę, trafił Kucharskiego w nogę. Później zachowanie Kucharskiego zupełnie nieodpowiedzialne, za to został usunięty z boiska.
Nie chcę Czarka usprawiedliwiać, on był w olbrzymim szoku. Nie wiem, czy pan widział jego rany. To jest przerwa przynajmniej 6 tygodni w treningach. Oprócz tego, że ma rozcięte na odcinku ponad 20 cm skórę, ma uszkodzony mięsień brzuchaty łódki. Aż nie chcę myśleć, co by było, gdyby kołek zawodnika Ciesielskiego poszedł niżej. Być może Czarek nie grałby już więcej w piłkę. Wyraźnie zawodnicy Polonii grali, żeby w dzisiejszym meczu pierwsza rzecz unieszkodliwić Czarka, druga rzecz wyprowadzić go z równowagi.
Zdaniem trenerów Polonii to sam Cezary Kucharski wcześniej prowokował gospodarzy. Odpowiedź trenera Bogusława Kaczmarka.
Była jedna taka sytuacja, gdzie zawodnik Polonii trzymał Czarka za ramię i najpierw pół, później za ramię i ten się próbował wyrwać. Może to tak zostało odebrane. Czarkowi na pewno bardzo trudno się gra tutaj na Konwiktorskiej. Gdybym był mądrzejszy o te doświadczenia z tego meczu, na pewno bym go dzisiaj nie wystawił. Dla mnie żal, bo dzisiaj Polonia była do ogrania, a mój zespół potwierdził chociaż dziesiątkę, dobre przygotowanie, przede wszystkim jeżeli chodzi o sprawy motoryki.
Po meczu chcieliśmy porozmawiać z sędzią Markiem Kowalczykiem. Arbiter początkowo zgodził się opowiedzieć o sytuacji z 45. minuty do kamery, jednak zmienił zdanie na życzenie obserwatora spotkania. Ocena pana Kowalczyka zdarzenia z końca pierwszej połowy jest następująca. Tomasz Ciesielski zobaczył tylko żółtą kartkę, gdyż trafił jedną nogą w nogi Kucharskiego, ale drugą w piłkę. Kucharski czerwoną kartkę obejrzał za rzucenie w twarz sędziego piłką oraz nieparlamentarne słowa, jakimi obrzucał arbitra.